Na ten czas rozpiskę i, i każdy, jak widać po tych wszystkich zajęciach, myślę, że też obserwując z boku, może się z nami, ze mną zgodzić, że, że każdy naprawdę wyglądał, yy, wygląda bardzo dobrze fizycznie yy, i każdy, myślę, że dawał się wszystko podczas yy, tej kwarantanny. Wiadomo, że były ciężkie warunki do treningu, ale, ale praktycznie można powiedzieć, że byliśmy w gotowości przyjeżdżając tutaj do Warki. Yy, Z każdym dniem czuję się lepiej, na pewno to zmęczenie jest. Wczoraj mieliśmy luźniejszy dzień, ale, ale to jest teraz okres, żeby przycisnąć, żeby ciężko trenować, bo, bo wiemy, jaki ciężki okres jest przed nami. Yy, praktycznie będziemy mieć mecze co trzy dni i, i jestem pewien w stu procentach, że, że mamy tutaj taki, już wcześniej opowiadałem, taki sztab i takich ludzi, że, że wszyscy będą gotowi na sto procent, nawet na sto dziesięć procent. I na pewno w tym okresie będzie ważne yy, cała drużyna, bo, bo to jest nasza siła i, i jestem pewny, że będzie bardzo dobrze.
Zobaczcie, mała progresja. Się nic nie zmieni. Jeden, dwa. Inia, raz.
No na pewno przyjechaliśmy tutaj, żeby praktycznie można powiedzieć dwa miesiące yy, byliśmy izolowani od świata.
Troszkę dłużej trzeba poczekać, żeby tu na siebie nie wpadać. Interval.
Yy, nie widywaliśmy się ze sobą, wiadomo, na kamerce treningi, ale, ale na pewno wszystkim to brakowało mimo wszystko, tej atmosfery całej.
Troszkę przyspieszamy, panowie, tak jest.
Yy, przede wszystkim treningów na boisku, na świeżym powietrzu, bo, bo to jest tutaj, można powiedzieć, to wszystko, ta praca poza, poza, można powiedzieć, poza boiskiem jest bardzo ważna, ale tutaj mimo wszystko to, to boisko weryfikuje. I jak mówię, widać po każdym treningu, że każdy jest głodny gry i każdy chciałby zostawać jeszcze po treningach i grać. Yy, I co, wierzę, że będziemy, była to ciężka sytuacja, ale mamy wszystkich zawodników, którzy są profesjonalistami. Jest to świetna grupa, świetna atmosfera i, i myślę, że yy, teraz będziemy podążali tą samą drogą, jaką dotychczas poszliśmy. Dziękuję. Dziękuję również.